Em, cześć, tu Quad. Spotykamy się po raz pierwszy w grze Gothic, którą pewnie większość z was zna. E, Zacznijmy sobie nową grę.
Królestwo Myrtany zjednoczone pod berłem króla Robara drugiego.
Zapewne teraz pewnie nie macie e, żadnej scenki, za co was bardzo przepraszam.
Podczas długich lat swego panowania Robar zdołał pokonać wszystkich wrogów królestwa. Oprócz jednego. Wojna z orkami była niezwykle kosztowna, a cenę za nią miała ponieść niewielka grupa skazańców. Król potrzebował mieczy i tarcz dla swego wojska. To też wkrótce każdy przestępca, niezależnie od występku, jaki popełnił, zmuszany był do pracy w kopalniach rudy w Khorinis. Aby uniemożliwić im ucieczkę, król wysłał swych najpotężniejszych magów, by ci otoczyli całą dolinę czarodziejską barierą. A ja byłem jednym z nich. Niespodziewanie coś zakłóciło delikatną strukturę zaklęcia i zostaliśmy uwięzieni przez nasze własne dzieło. Więźniowie błyskawicznie wykorzystali moment konsternacji. Khorinis wraz ze wszystkimi swymi kopalniami znajdowała się teraz w rękach więźniów. Król nie miał wyboru. Musiał negocjować. Potrzebował rudy. Miesiąc po miesiącu król dostarczał więźniom wszystkiego, czego potrzebowali. Miesiąc po miesiącu otrzymywał od nich w zamian nowy ładunek cennej rudy. Aż do dziś. Na skraj urwiska sprowadzono kolejnego więźnia. Nie wiedział, co go czeka, a to właśnie on miał wszystko odmienić.
W imieniu jego wysokości króla Robara drugiego, pana Verantu, skazuję tego więźnia na...
Stać! Skazańcze, mam dla ciebie propozycję. Ten list musi dotrzeć do arcymistrza kręgu magów ognia.
Marnujesz czas.
Sam będziesz mógł wybrać sobie nagrodę. Magowie dadzą ci wszystko, czego zażądasz.
Niech będzie, zaniosę wasz cenny list. Pod jednym warunkiem. Oszczędźcie mi reszty tej paplaniny.
Jak śmiesz!
Milcz! Dobra, zrzucajcie go!
No!
Witamy w kolonii. Dość tego! Zostawcie go! A teraz precz!
Współczuję wam, że tego nie widzieliście.
No już, wstawaj.
Tej scenki.
Nazywam się Diego.
Jestem...
Nie interesuje mnie, kim jesteś. Jesteś tu nowy, a do mnie należy dbanie o nowych. Na razie to tyle. Jeśli chcesz jeszcze trochę pożyć, słuchaj się mnie. Ale oczywiście nie będę ci przeszkadzał w ewentualnej próbie samobójstwa. To jak będzie?
Mm. Dlaczego mi pomogłeś, N P C-cie?
Dlaczego mi pomogłeś?
Bo potrzebowałeś pomocy. Gdyby nie ja, Bullit i jego chłopcy mogliby cię wykończyć. A ja jestem zbyt miły, żeby się temu spokojnie przyglądać. W końcu przebyłem całą tę drogę po to, by złożyć ci propozycję.
Propozycje?
Tak. Po tym zajściu z Bullitem i jego ludźmi powinieneś się domyślić, że przyda ci się ochrona. Każdy, kto tu trafia, ma wybór. W kolonii są trzy obozy i w końcu będziesz musiał do któregoś dołączyć. Jestem tu, by udowodnić wszystkim nowym, że najlepszym miejscem dla nich będzie stary obóz.
Okej.
Dobra, co powinienem wiedzieć o tym miejscu?
Nazywamy je kolonią. Wiesz już, że wydobywamy rudę dla króla. Cóż, w każdym razie tak robią ludzie ze starego obozu. Wewnątrz bariery powstały trzy obozy. Największy i najstarszy jest tak zwany stary obóz.
Jak dostanę się do starego obozu?
Podążaj tą ścieżką. Stary obóz to najbliższe, mniej więcej bezpieczne miejsce, jakie napotkasz po drodze. Pomiędzy obozami kręci się wiele groźnych zwierząt. Radziłbym ci postarać się o jakąś broń.
Gdzie mogę znaleźć oręż?
Rozejrzyj się trochę w pobliżu opuszczonej kopalni. Na pewno znajdziesz tam coś przydatnego. Kopalnię nie trudno znaleźć. Leży parę metrów w dół kanionu.
Okay. Um.
Mam list do arcymistrza magów ognia.
Czyżby?
Jakiś mag dał mi go, zanim mnie tu wrzucono.
Twoje szczęście, że nie mogę się więcej pokazywać u magów. Ktoś inny mógłby ci poderżnąć gardło za taki list. A to dlatego, że magowie hojnie opłacają swoich kurierów, a większość z tutejszych ludzi nic nie posiada. Na twoim miejscu trzymałbym język za zębami, aż do chwili, gdy spotkasz któregoś z magów. Chociaż wątpię, żeby ci się udało.
Dlaczego?
Magowie mieszkają w zamku, w starym obozie. Tylko ludzie Gomeza mają tam wstęp.
Załóżmy, że chciałbym dołączyć do jego ludzi. Co powinienem zrobić?
Przy bramie do zamku znajdziesz człowieka imieniem Torus. Powiedz mu, że Diego cię przysłał.
No chyba nic nas więcej stąd nie interesuje.
Dzięki za pomoc.
Spotkamy się w starym obozie.
Witamy, witamy w Kolinii, dobra. Okej. Rozejrzyjmy się. Jakieś głupoty. Mm. Piwo zawsze spoko. Bryłka rudy. Nie fajnie. No to naokoło, dobra. Rozejrzyjmy się w poszukiwaniu jakiejś broni, bo pewnie nam się przyda. Jak to zwykle w er pe gach. Um, żarło. O, jest to nasz pierwszy przeciwnik. Przerażający chrząszcz. Na szczęście, raczej na nieszczęście, mamy za mało level, żeby go pokonać. Więc musimy się jeszcze podekspić. Lepiej nie chcę nic z nim zadzierać, bo jeszcze dednę. To mi się zdarza. Um, strzała, kubek. Do celnięcia. E, więcej piw. I wytrych. Dobra. O, tutaj była, pamiętam. Kilof, nasza pierwsza broń. siedem damage'a, nie jest najgorzej. Wyspnijmy się tutaj i poszukajmy może czegoś lepszego. O. Jest le-, jakiś lepszy mieczyk, mam nadzieję. Tak. Jednoręczny miecz zardzewiały. Tak? Tak. Dobra. Kretoszczur, tam nic trudnego. Wolę z tym chrząszczem nie zadzierać, ponieważ to... Kurde. Koks. Jakich mało.
Okej. Tutaj zapewne nic nie będzie. Chyba mam rację, ta. Mm. Tutaj z tego co pamiętam za chwilę będzie jeden... Jeden z y, najsłynniejszych przeciwników w Gothicu. Ścierwojadek. Ni to ptak, ni to dinozaur. Takie dziwactwo. Strzały. I pałac, z tego co mi wiadomo, jest chyba gorsza. No. I chyba znowu drugi... A nie, to jest stary miecz. Lepszy czy gorszy? Yy... O! Nie spodziewałem się, że go założę. Myślałem, że mam pięć siły, a mam dziesięć. To dobrze. Teraz tak sobie myślę takie pytanie. Do którego obozu dołączyć i kim zostać? Tak sobie myślę, że może stary obóz i później mag ognia. Zwykle szedłem w strażnika, ale... Może tym razem coś nowego. Czy może całkowicie pójść inaczej i do nowego obozu pójść? Hmm. To się zobaczy w przyszłości. Um, jagody. Znowu. I tam jacyś... Jakieś szkodniki z nowego obozu.
Niektórzy nigdy...
Co prawda w Gothica dawno grałem, ale jeszcze trochę tam pamiętam.
Nie chciał.
Widzę, że jesteś myśliwym.
Na to wygląda. Czego chcesz?
Mógłbyś nauczyć mnie polować?
Parę sztuczek mógłbym ci pokazać, ale to będzie kosztować.
Ile dokładnie?
Na początek wystarczy łyk dobrego piwa. Potem zobaczymy.
Mam oddać swoje piwo? Pomyślę.
Hej, ty!
Czego chcesz?
Chcę cię ostrzec. Idąc dalej, wejdziesz na nasze tereny łowieckie.
Mm.
Dlaczego ten teren jest tak niebezpieczny?
Jesteś tu nowy, co? W całej kolonii jest mnóstwo mniej lub bardziej niebezpiecznych miejsc. Ścieżki pomiędzy obozami są dość bezpieczne, ale nawet tam można natknąć się na stado wilków, które będą chciały zjeść cię na kolację. Dlatego lepiej nie ruszać się nigdzie bez odpowiedniego oręża.